Ósmoklasiści, nie pomijajcie, zobaczcie, jak zrobić takie zadanie z przekształceniem wzoru. Mamy podany obwód pewnego pięciokąta przedstawionego na naszym rysunku właśnie za pomocą wzoru, a naszym zadaniem jest po prostu przekształcenie tego wzoru tak, żeby policzyć A. Co możemy zrobić? Patrzymy, co nam przeszkadza przy A. Przede wszystkim przeszkadza nam dwa b plus c, które są z A połączone czym? Dodawaniem, więc co my robimy? My odejmujemy, czy też przenosimy na drugą stronę, pamiętając o zmianie znaku na przeciwny. Czyli dostajemy L odjąć dwa b, odjąć C i po stronie prawej mamy już tylko dwa a. Ok, nie bardzo lubimy, kiedy te nasze niewiadome są po stronie prawej, więc możemy zamienić strony równania, tylko pamiętajcie, zamiana jednej i drugiej stron równania powoduje, że żadnych znaków nie zmieniacie, bo nie ma to większego sensu. To teraz ostatni taki krok. Patrzymy, co nam przeszkadza przy A. Jest to dwójka i jak ona jest połączona z tym A? Mnożeniem, więc my działamy działaniem przeciwnym, czyli dzielimy wszystko na dwa. I teraz najwygodniej jest nam po prostu zrobić tutaj kreskę ułamkową, bo pamiętajcie, że kreska ułamkowa, dzielenie to jest to samo. W liczniku napiszemy wszystko, co mieliśmy po stronie prawej, natomiast w mianowniku dokładnie tą dwójkę. I taki e, wzór znajdziemy w odpowiedzi A i trzeba ją tutaj zaznaczyć. Mówiłam, że proste?